Witajcie! Dawno nie było filmu o naszej sto dwunastce, czyli co się w niej dzieje, a dzieje się bardzo dużo. Słuchajcie, to jest akwarium low-tech, bez żadnych udziwnień, fabryczny zestaw, fabryczne światło, wewnętrzny filtr w postaci pompki z, z gąbką, także żadnej filozofii tu nie ma. Na żwirku i podkładzie takim glinianym. Jak widzicie, akwarium ma się świetnie. To jest akwarium bezobsługowe. Ja tu kompletnie nic nie robię, poza karmieniem ryb oczywiście i regularną podmianą wody. Od czasu do czasu przycinam te chaszcze, ale jak widzicie, rosną świetnie. Omówimy sobie pokrótce, co się stało z obsadą, czyli jak ona się ma. Omówimy sobie, co z roślinkami. Doszło parę ślimaków na gapę. Doszło masę małych mieczyków. Tak, ciekawe jak one to zrobiły, nie? Zobaczcie, przecież tu jest bąbel z drugim miotem kolejnych mieczyków, ale stary bąbel ma je w nosie. Jest zajęty sobą. No to co? O, zobaczcie, kiryski szaleją. Akwarium żyje swoim życiem. Coś pięknego. Zapraszam na film. Jak widzicie, zestaw trzmielowy ma się doskonale. Chłopaki trzmiela wiedzą, co robią. Lata praktyki pozwoliły spokojnie zastosować tutaj ten filtr gąbkowy, czyli pompkę z gąbką i doskonale się sprawdza. Mamy tutaj fabryczne oświetlenie szesnaście watów Sunny. Akwarium, jakby ktoś nie pamiętał, ma sto dwanaście litrów. Nie ma tutaj żadnego dodatkowego nawożenia. Wszystko rośnie samoczynnie, bierze sobie pod, pod tym bazaltem jest taka podsypka gliniana, plus to, co rybki oddadzą do wody. Roślinki są łatwe w uprawie, szybko rosnące, jak widzicie, rosną świetnie. Były również obawy co do tła, czy ten klej Poster Fix wytrzyma. Jak widzicie, ile czasu już jest i spokojnie trzyma. Dostawałem też pytania, czy to można odkleić sobie, zmienić bez problemu. Ten klej ma taką konsystencję, taką tłustą, taki smar, coś takiego. Spokojnie to można zmyć, przykleić sobie coś, co się chce. Z glonami też tu nie ma za dużo problemów. Jedyny glon to, jak widzicie, na lewej skarle są takie kępki, należy je wyrwać, bo jak się tego nie zrobi, to on się potrafi przenieść na roślinki i są takie nitki się robią. Zobaczcie później, jak je wyrywam. Akwarium jest tuż pod, przed przycinką, ale po podmianie wody, jak widzicie, bąbelki powietrza na żabienicy jeszcze są. Także regularne podmiany wody, nie przekarmiać i akwarium kręci się samo. Teraz zapraszam Was, po kolei Wam powiem, jak te rośliny się mają, co tam z obsadą, co tu się działo przez ten długi czas.
Parametry w jak najlepszym porządku, zbadane przy pomocy mojego nowego zestawu do testów, do akwarium słodkiego, jak i oczka wodnego. Problemu z zielonym nalotem na szybach też nie ma, ja tej skrobaczki w ogóle nie używam. Teraz dopiero jak film nagrywam, to widzę, że tu jest taki delikatny szary nalot, którego normalnie gołym okiem nie widać. A takie są szyby, są czyściutkie. Tutaj rzut oka na nasz filterek gąbkowy. Czasem włączam na powietrzenie, żeby zlikwidować błonę białkową. Czyszczony był od założenia dopiero dwa razy, w ogóle się nie zapycha. Do obsady, jak widzicie, doszedł nam bąbel, stary bojownik, ale on jest taki potulny, leży sobie cały czas pod jakimś liściem. Jemu się chyba nie skończył instynkt tacierzyński, bo w ogóle nie atakuje żadnych rybek, ani nawet młodych mieczyków. Zaraz zobaczycie, o zobaczcie, on leży przy filtrze, a pływa tu cała brygada małych mieczyków, a to jest pierwszy miot, a jest jeszcze drugi, dużo mniejszy. Zobaczcie, bo w jego akwarium jego dzieci dorastają, Bąbel Junior i Śnieżynka Junior, dlatego on musiał przymusowo trafić tutaj. No ale zobaczcie, leży, mały mieczyk mu lata koło nosa, a on nic. Także trafił nam się naprawdę spokojny bojownik, który zajmuje się tylko i wyłącznie sobą i nie atakuje żadnych, ale to żadnych ryb. Nawet swego czasu pływał z panią mieczyk. No, zobaczcie, ja go tu specjalnie nagrywam z małym mieczykiem. Nic. Takiż to stary bąbel. Oczywiście nie polecam kupowania bojownika i dawania go do akwarium ogólnego, jeżeli chcemy hodować, rozmnażać jakieś rybki, bo możecie trafić na takiego bojownika, który zje wszystko, co się rusza. Ale ten nasz konkretny jest do rany przyłóż. Tu jeszcze kolejne ujęcie. Zobaczcie, to jest najnowszy miot mieczyka. On ma ze trzy dni. Pływa koło bąbla, a on kompletnie nic. Bąbel tylko po żarcie przypływa. O tak jest. Prawie się nawet nie rusza. A zobaczcie, ile małych mieczyków tam u góry. Koło regulacji powietrza sobie teraz jeden pływa i drugi. A bąbel cały czas koło nich. Tu już podrostek z pierwszego miotu. Nie wiem, ile ich jest, ale ze dwadzieścia na pewno. Zobaczycie, jak będą się przewijać po prostu w kadrach. Wszędzie jest ich pełno. One są też bardzo szybkie. Może nawet jakby bąbel chciał, to by takiego małego mieczyka nie, nie złapał. O, zobaczcie, tu ten malutki. Najmłodszy miot.
Bałem się, że neonki je zjedzą, bo neonka to dosyć agresywna rybka, jeżeli chodzi o, o potomstwo innych, ale sobie darował. O, zobaczcie, jest ten glon, zamienił się w nitkę, jego po prostu wyrywamy. I po problemie tu na dole jest jeszcze jedna nitka. Ja ją za chwilę też oderwę. I po glonie. Oczywiście jakbym tego nie odrywał, to podejrzewam, że po paru tygodniach całe akwarium byłoby w tych nitkach. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Jak ciągnę to, to, to cudo, to na końcu mamy taką kępkę, która bez problemu daje się oderwać. Niech się wyostrzy. No nie chce się wyostrzyć. O, jest. Takie cudo. Jedyny glon w tym akwarium. Tutaj tatuś mieczyk i mamusia mieczyk. No miały być dwie samice, jeden samiec. Niestety okazało się, że jedna samica wyrósł jej miecz i mamy dwa samce i jedną samicę i ten drugi samiec jest trochę pokrzywdzony, bo ten go niestety gania po całym akwarium. A gody tu od rana do nocy odchodzą. Teraz kolejny mieszkaniec, bardzo pożyteczny, krewetka Amano. Dobrze jest mieć ich naprawdę dużo, one wtedy trzymają rozwój glonów w ryzach. Nie rozmnażają się, tak jak red cherry, bo red cherry to wiecie, można chochelkami je wyciągać. Te krewetki, żeby się rozmnożyć, potrzebują do rozmnożenia słonej wody. Zobaczcie, to jest samica, który nosi, nosi jajka od początku, kiedy ją wpuściłem. Ja ją wpuściłem z tymi jajkami. I ona cały czas te jajka nosi i nie może ich biedna złożyć, no bo nie ma słonej wody. No tutaj bohater, kolejny mały mieczyk. To są bardzo cwane zwierzątka. Jak ja wrzucam, wrzucam dla kirysków jakąś tabletkę, to ona jest po dziesięciu sekundach i ją zaraz kradnie, więc ja te tabletki łamię na kawałki, żeby sobie ukradły, bo jest ich tu kilka tych amano, chyba ze trzy sztuki, więc one zaraz te, te tabletki zabierają. No ale samo zwierzątko naprawdę bardzo inteligentne, bardzo pożyteczne, bardzo ładne i ona jest też taka dosyć duża, bo red cherry to jest pół z tego. O, i kolejny mieszkaniec, ulubieniec większości akwarystów, kirysek spiżowy, coś pięknego, można się w nie patrzeć godzinami. Rybka bez łusek, taka ciekawostka. Taki nasz kirys jak zbroja. Bardzo pożyteczna rybka. Cały syf zawsze zbierze, resztki pokarmu. Tu są trzy. Strat w obsadzie nie było żadnych.
Kolejni mieszkańcy Neon Innesa. No niestety dwa nie przeżyły. Przy podmianie wody musiały im parametry zaszkodzić świeżej wody z kranu, mimo że daliśmy uzdatniacz i bakterie. No dwa nie przeżyły. Te mają się świetnie, są dorosłe. Kolejna ławicowa rybka, też urosła bardzo mocno. Razbora klinowa, jest sześć sztuk, żadnych strat w obsadzie. One to się mają super, bo zobaczcie, jakie są grube. Pierwsze są do jedzenia i żyją. Jest ok. Zostały też puszczone trzy red cherry, specjalnie trzy samczyki, żeby się nie rozmnażały. Bąbel oczywiście je ignoruje, a kreweta sobie dziubie glony. I glonojad albinos był jeszcze zwykły, ale niestety zwykły bardzo szybko padł i został nam tylko ten weloniasty zbrojnik. Urósł trzykrotnie, więc chyba jest mu tu dobrze. Fajnie się prezentują te duże, długie płetwy. I znowu mały mieczyk. Pora na rośliny. Moja ulubiona Ludwiga Red. Pięknie się wybarwiła, bez żadnych nawozów. Przy tak słabym oświetleniu. Naprawdę jest ładna ta roślina. Anubias, no to jemu to za dużo do szczęścia nie jest potrzebne. Zobaczcie, jak mu korzenie porosły. Bakopa. Tą to trzeba też przycinać co chwilę, bo rośnie jak opętana. Podobna trochę do tego, do tej Ludwigi. Przynajmniej z, liść, z kształtu liści. No tutaj drobne karmienie. O, zobaczcie, raz bora, raz dwa, osiem, ciach. Nic nie przypuści. Mieczyki są chyba jeszcze tylko tak żarłoczne. Zobaczcie, nawet neonek nie ma. Chyba nie głodne. I małe mieczyki też próbują szczęścia. Tu znowu bakopa. Jest troszeczkę bombli, bo tu została zrobiona podmianka taka dosyć duża, czterdziestoprocentowa. Dlatego mamy trochę bombli powietrza i znowu mały mieczyk. W ogóle jest mieczykarium. Tutaj hygrofilia. Ona zmieniła troszeczkę kształt liści. Ona miała takie, pamiętam, po zasadzeniu grube, grube liście, a się zamieniła w takie cieniutkie. Rośnie bardzo szybko, we wszystkie strony, na bok, wypuszcza korzenie, do góry. Ja ją non-stop przycinam.
No Cryptocoryna parva to jest roślina, która nie rośnie. Ona jest chyba takich samych rozmiarów jak w dniu zasadzenia. Tutaj siostra Cryptocoryna purpurea bardzo ładnie się rozrosła. Widać na liściach jakieś wzorki. To tego nie było, jak zaraz posadziłem. Tutaj nie patrzcie na ten podgnity listek, bo to jest przed przycinką, więc ja go wytnę i wywalę. Ale zdrowe liście prezentują się świetnie. O proszę, Amano sobie lata. Ruch jak w Rzymie. No i moczarka. Ona już jest tak poprzycinana, że aż tak troszeczkę chyba przegiąłem, bo była taka gruba, mocno zielona. Tak ją przycinam i przycinam, że aż się zrobiła taka jasno-zielona i cienka. No i żabienica. Żabienica to jest jednak wielka roślina, ale tutaj elegancko sobie te liście wkomponowała w resztę zbiornika między tymi innymi roślinami i mamy taki teraz miks ogród botaniczny.
Minęło kilka miesięcy od startu naszego projektu, a efekty mogliście obejrzeć na filmie. Akwarystyka może być dostępna finansowo bez wydawania milionów monet. Wrzesień jeszcze daleko, ale już teraz pochwalimy się, że na rok szkolny przygotowaliśmy coś specjalnego. Wspólnie z Trzmielem spełnimy marzenia akwarystyczne. Nasze studwunastolitrowe trzmielowe akwarium otrzymają uczniowie ze szkoły z województwa dolnośląskiego. Pomysł zakiełkował. Zastanawiamy się nad sposobem wyboru placówki. Podzielcie się z nami swoimi pomysłami. W jaki sposób wyłonić nowych opiekunów dla trzmielowego akwarium? Inspirujcie nas!